Udało się? Udało się.
Tutaj Moreau musiał mieć swoje laboratorium.
Oczywiście plądrowanie i coś tutaj kogoś słyszę. Ktoś tutaj też plądruje, pewnie ten nasz e, pan, który, który nam ukradł dziennik doktora Moreau.
Domyślam się, że ten człowiek nie trafił tu z własnej woli.
Raczej. Megaskop?
Kryształ. Powinienem włożyć go do megaskopu.
Oj, to będzie ciekawe.
Brakuje dwóch kryształów.
To brakuje dwóch kryształów, przecież są wszystkie. Z megaskopem jest dobra zabawa, więc wiecie.
Teraz wystarczy wybrać któryś z wpisów.
Popatrzmy, posłuchajmy.
osiemnastego julia tysiąc sto drugiego. Rozpoczynam mój wielki życiowy projekt. Ważniejszy niż cokolwiek, nad czym dotychczas pracowałem, bo dotyczy mnie osobiście. Mnie i mojego syna. Kiedy piętnaście lat temu zostałem napadnięty przez leśną bestię i ocalił mnie wiedźmin, nie sądziłem, że za ratunek przyjdzie mi zapłacić losem własnego syna. Gdybym mógł cofnąć czas, wolałbym wówczas zginąć, niż oddać mego jedynaka wiedźminom. Ale stało się, a w dniu, gdy Jerome został zabrany, ja postawiłem sobie za punkt honoru, że go odzyskam. Dziś, po latach badań i przygotowań, wreszcie stworzyłem maszynę, dzięki której jestem w stanie badać mutacje. Jeśli bogowie będą mi sprzyjać, uda mi się też je cofnąć i przywrócić Jeroma normalnemu życiu.
A więc profesor chciał cofnąć wiedźmińskie mutacje, a nie uczynić je silniejszymi. Ciekawe, czy mu się udało. I co to znaczy dla mnie?
To może znaczyć bardzo wiele dla ciebie w takim wypadku. Okej. Że nie ma wszystkich wpisów, ale pewnie uda nam się je znaleźć. Posłuchajmy trzeciego wpisu.
Obserwacja trzydziesta. Mutacje nie następują od razu. Co ciekawe, nie tyle chodzi o to, że rozwój następuje w miarę upływu czasu, ale raczej o to, że aby mutacja postępowała, konieczne jest nieustanne podawanie odpowiednich mutagenów. Obiekt nie znosi tego najlepiej, ale znalazłem sposób, żeby uczynić mutacje mniej inwazyjnymi. Dodaję do bazy mutagenu białko ze zmutowanych jaj skolopendromorfów. Trzymanie ich w oszklonym terrarium powoduje, że nie osiągają dużych rozmiarów. Z kolei same jaja wyglądają zaskakująco ładnie. Zmutowane dają piękną poświatę. Miejmy nadzieję, że metoda z użyciem jaj na dłuższą metę nie wykaże znaczących skutków ubocznych.
Robi się ciekawiej. Wpis piąty.
To już ostatni wpis. Lata badań, prac, wyrzeczeń i nic. Wszystko na marne. Nie udało mi się osiągnąć zamierzonego celu. Wszystkie mutacje, którym poddałem moje obiekty, okazały się nieskuteczne, kiedy zastosowałem je na Jeromie. To, co miało wyleczyć go z wiedźmiństwa, wrócić go normalnemu życiu, tylko pogłębiło jego mutację, czyniąc go jeszcze szybszym, silniejszym, jeszcze bardziej nieludzkim. Mój syn już na zawsze będzie wiedźminem. Poległem. Czas opuścić to miejsce i wrócić do domu, do Lydii. Może zechce mnie przyjąć z powrotem. Przepisy i mutageny zostawiam tutaj. Niechaj rozsypią się w proch, tak jak moje marzenia o odzyskaniu syna.
Hmm, a więc ostatecznie profesorowi nie udało się odwrócić skutków mutacji, tylko je poszerzyć. Szczęśliwie dla mnie.
Aha, czyli nie da się wyjść. Widziałem tam jeszcze dwa kryształy. Jeden był na stole, a drugi był na... Znaczy, przynajmniej jeden widziałem, dobra, drugiego nie widziałem. Jeden na pewno jest na stole. Cholera jasna. Nie możemy stąd wyjść? Nie możemy. Słabo.
Z zapisków na kryształach wynika, że profesor próbował odwrócić skutki wiedźmińskich mutacji, ale jedyne co osiągnął, to ich wzmocnienie.
Jako bazy do mutagenów używał białka skolopendromorfów. Powinienem się za nim rozejrzeć.
Okej, a co z tym... Co z tym kryształem, który tutaj jest? Możemy go zabrać. Świetnie. Jest jeszcze gdzieś jeden. Popatrzmy.
Ładna biblioteczka. Większość to księgi o mutacjach i genetyce.
I jest kolejny kryształ. Dobra, posłuchajmy jeszcze zapisu trzeciego, e, drugiego i czwartego.
Teraz wystarczy wybrać któryś z wpisów.
Obserwacja dwudziesta druga. Mimo zaaplikowania większej niż zwykle ilości substancji toksycznych, obiekt nie wykazuje objawów przedawkowania. Sądzę, że jest to jeden z objawów mutacji. A więc mały sukces. Dzięki tej mutacji Jerome prawdopodobnie lepiej zniesie odtruwanie. Obserwacja pięćdziesiąta ósma. Czasem niepowodzenie jest początkiem sukcesu. Odkryłem metodę, dzięki której da się zastąpić jeden typ mutagenu innym, dodając do niego odpowiednie składniki. To wielki dzień dla nauki. Poza tym zauważyłem, że po dzisiejszej dawce mutagenów obiekt był bliski śmierci. Jednak nagle odzyskał przytomność i siły. Oczywiście nie w pełni, ale można powiedzieć, że wrócił do życia. Trudno powiedzieć, czy to wynik mutacji, czy też czysty przypadek. Trzeba będzie przeprowadzić więcej badań.
Dobra, no to wiemy, jak się to wszystko potoczyło. Znamy też zakończenie. I dostałem sto punktów doświadczenia.
Wystarczy już tego oglądania.
Idziemy zwiedzać dalej. Skolopendromorf, jedyna osłoda wygnania.
Intrygująca maszyneria. Tylko jak ją uruchomić?
Chyba tutaj już nic nie zajdziemy. Tam jest przejście po lewej stronie do kolejnej jakby komory, ale jest jeszcze kilka elementów, które możemy sobie tutaj podnieść, chociażby, o proszę.
Spreparowane narządy. Mam nadzieję, że ich poprzedni właściciele nie byli przymuszeni, żeby je oddać.
Spreparowane narządy. Mam nadzieję, że ich poprzedni właściciele nie byli przymuszeni, żeby je oddać.
A to co? Kolejny jakby portal? Nie da się tego użyć. Ale wygląda, jakby to był portal. Tego też użyć nie mogę. Dobra, idziemy do skolopendromorfów. Pewnie będziemy musieli z czymś takim powalczyć. No i kim jest jego mość, którego ścigamy cały czas? O, proszę.
Bardzo mocno się obudziło.
Zmutowany skolopendromorf pewnie.
Jeszcze.
Dwa na raz? Dwa na raz. Na wesoło. No, dajmy radę. O cholera. Mało brakowało. Dobra, jeden z głowy, został jeszcze jeden. O ty! Tego się nie spodziewałem. No i już po tobie. Okej, czyżby wypadły jakieś jaja z skolopendromorfa?
Wybacz, ale potrzebuję twoich jaj.
No ale ja nie widzę. Skorupa potwora. Słabo. Okej, okay, zapiszmy sobie grę, tak wiecie, w razie W. No i kolejne.
Pokaż, co umiesz.
Mam nadzieję, że tylko jeden. No i znowu.
Koniec. Dziękuję. Są jaja. Białko skolopendromorfa. Świetnie, czterdziesty pierwszy poziom. dwadzieścia jeden punktów do rozdania. Tylko na co ja to wszystko wykorzystam? No chyba że jakieś nowe umiejętności mi dojdą z racji tego, że wiecie, a teraz to przechodzę. No i czy poznamy w końcu, kim jest osoba, która się tutaj też dostała? Aha, czyli wróciliśmy do punktu wyjścia. O co chodzi? Umieść zmutowane białko skolopendromorfa w urządzeniu profesora Maro i uruchom aparaturę. Dobra, a do którego urządzenia konkretnie? Aha, tutaj. I Geralt będzie musiał tam wejść? Tak. O, żeż ty. Czajcie. Dobra, wejdziemy. Skoro mus to mus, tak? Rozbierz się i uruchom aparaturę. Ciekawe, co się z Geraltem stanie. No to wskakujemy. Raz kozie śmierć, tak?
Intrygująca maszyneria. Najwyższy czas się przekonać, czemu mutageny profesora podziałają na mnie tak, jak na jego syna.
Ciekawie to zrobili. Wow. Geralt? Szybko się zregenerował. Wow, system mutacji został odblokowany. Mutacje umożliwiają wykształcenie specjalnych zdolności, które nie należą, nie leżą w zasięgu zwykłych śmiertelników. Więcej na ten temat otwórz panel postaci. No oczywiście, że otworzymy panel postaci. Zobaczmy, o co chodzi. Okej. Pamięć mięśniowa. Obrażenia od szybkich ataków są zwiększone o dwadzieścia pięć procent, przyrost punktów adrenaliny. Aby e, przejść do panelu mutacji. Oho. No to robi się ciekawiej. Aby badanie mutacji mogło zakończyć się sukcesem, musisz do niego użyć wymaganej ilości punktów umiejętności oraz mutagenów. Czyli dobrze, że to wszystko sobie wziąłem, wykorzystałem. Zaawansowane mutacje. Wybierz jedną z zaawansowanych mutacji. Ej, ale ja nie chciałem akurat tej. <laughs> Broń W. Serio.
Aby rozwiąza- rozwinąć zaawansowane mutacje, musisz najpierw rozwinąć inne. Musi wcześniej, wcześniejsze informacje na temat, na ten temat znajdują się w opisie mutacji. Mutacja została zbadana. Ciekawe. Dobra, rozwijmy sobie to do walki. Punkty umiejętności. Aha, większy mutagen, czerwony mutagen bym potrzebował. Tego mam wystarczająco, więc to sobie rozwiniemy. Gdy Geralt zostanie zraniony w walce wręcz, atakujący przeciwnik otrzyma obrażenia o wartości bla bla bla, obrażeń aktualnie sto pięć. Czyli opłaca się zbierać teraz mutageny. Je krafcić. W końcu coś zrobili. No i bardzo dobrze, z drugiej strony, że zachowałem sobie tyle punktów umiejętności. Faktycznie marnowały się, a teraz będzie można je wykorzystać. To bym chciał wykorzystać, ale nie mam większego mutagenu. Nawet nie pamiętam, skąd moglibyśmy sobie wziąć mutagen, ale super. Świetna sprawa. Ubierzmy się z powrotem. No i na, na szczęście Geralt został Geraltem. Nie zacznie odwalać, mam nadzieję. No i mamy komplet. Czyli musimy się teraz stąd wydostać. No ale kto tutaj wcześniej był w tym laboratorium? Czemu my się tego dowiedzieć nie możemy? Przecież mnie to tak intryguje teraz.
Hmm, ogniwo zasilające portal. Nie działa. Może da się je naładować którymś ze znaków.
Mm, a którym konkretnie? Igni? Nie. Art? Świetnie. O, i pojawiliśmy się gdzieś pod wodą. A, z drugiej strony tej całej e, miejscówki jest noc. Tak jak widać. Dobra, do brzegu. A do brzegu, jejku, jaki dystans mamy w ogóle do pokonania. Aha, ten brzeg w ogóle jest jakiś lewy, bo nie mogę wyjść. Świetnie. Przecież właśnie o to mi chodziło. <laughs> Właśnie to chciałem zrobić. Dobra, udało się. Tam jest niedźwiadek, a z niedźwiedzia też trochę hajsu leci, bo jego skóra jest dosyć cenna. I skorzystamy z tego, że tutaj jest ten niedźwiadek.
Wysoki poziom, ale powinniśmy sobie dać radę. No i na konika. O, proszę. Jakaś chatka w ogóle. Chatka po chatka. Oj, to będzie daleka droga, tak patrzę. Mam nadzieję, że gdzieś po drodze być może będzie jakiś w takim razie mm, teleport. Znaczy teleport, wiecie, szybka podróż.
Wolniej.
No to i w sumie rację, musielibyśmy złożyć e, księżnej raport z poszukiwania bestii. A ja też musiałbym się zastanowić teraz, czy przypadkiem nie podjedziemy tutaj do góry? Oczywiście, że podjedziemy i wjedziemy od tej strony do miasta.
Rusz się!
To nawet zdaje się, że wjedziemy od strony... Tak, wjedziemy od strony tam, gdzie jest ten kowal. Idealnie się składa, bo w tym wypadku podjedę sobie i spróbuję wykuć, wykuć zbroje, które były mi, które są mi potrzebne w zasadzie. Nie były, a są potrzebne. Dobra, popatrzmy, posłuchajmy, co zdrawka ma do powiedzenia.
Witam. Ma... Możesz coś dla mnie... Oczywiście.
Mam nadzieję, że uda ci się miecze w takim razie sklepać dla mnie. Ej. A dlaczego nie? Sztaba... A, wzbogaconego mete... dwimerytu, to jeszcze lepiej. Żyć nie umierać. Jak można zrobić wzbogacony dwimeryt? Aha, mało hajsów, a ja się już zacząłem zastanawiać, co się stało. Jak zdobyć wzbogacony dwimeryt? Blacha ze wzbogaconego dwimerytu. Sztaba. O, ruda dwimerytu i jaśniejącej rudy. To jest potrzebne, żeby skleić dwimeryt. A wzbogacony dwimeryt? Ruda wzbogaconego <laughs> dwimerytu, okej. A jak zrobić sam wzbogacony dwimeryt? Czy ktoś mi to jest w stanie powiedzieć? Ruda wzbogaconego dwimerytu, ruda dwimerytu.
Ruda Orichalcum. A to skąd mam wziąć? Ruda Orichalcum. Zielone złoto. Nie mam pojęcia, skąd wziąć zielone złoto. Ruda miedzi, kawałek niklu. Ruda Orichalcum. Orichalk. A, ale rudę dwimerytu możemy skleić. I w sumie całkiem fajnie możemy skleić. Więc skleimy ile się tam uda. No, ale tego Orichalk. O kurde. A nie, zaraz. Nie, jest w porządku, dobra. No, to zielone złoto moglibyśmy ogarnąć. Kup siedemdziesiąt sześć. Dobra, kupimy. Ale mi to hajsu zabiera. Okej, i teraz co? Rudę wzbogaconego srebra chciałem zrobić, ale mam za mało hajsów. Dobra, skoczymy do sklepu i posprzedaję trochę staffu, który tam mi może zalega. Przede wszystkim ten miecz, który posiadam, za niego powinienem dostać fajną kasę. czterysta pięć, no fajna kasa to, to nie jest, no. Ile ma hajsów? osiemset siedemdziesiąt osiem. Czyli znowu jakiś hajs jest. Dobra, przekujmy to, co tam się da, co jest do przekucia. Potrzebuję stworzyć rudę wzbogaconego, czyli z tego będę miał dwa. Okej, i teraz sztabę wzbogaconego potrzebuję. Aha, to będę miał tylko jedną sztabę. Świetnie. Widzę, że majątek na to wydałem, a <laughs> nie, niewiele się udało zrobić. Okej, ale weźmy sobie w takim razie może miecz stalowy i dokładnie brakuje mi w dalszym ciągu jednego. Naprawdę będę musiał zbierać trochę hajsów.
Bywaj.
Powodzenia na szlaku.
Okej, czyli od ciebie już nic więcej nie wyciągniemy. Musielibyśmy się udać w takim razie do księżnej. No, a to będzie spory kawałek. Ale w ogóle super, no, mamy w ogóle jakiś kolejny rozwój.
Kolega się zachowuje.
Bardzo mi się to podoba. dwadzieścia pięć procent więcej w takim razie obrażeń.
Rozejść się! Prezentacja pomnika Reginalda Dobry zostaje Niech żyje księżna Anna Henrietta!
Niedługo w takim razie też będziemy mieć nowe pancerze wykonane.
No i nauczyłem się nowej rzeczy, czyli e, streamowania na YouTubie za pomocą PlayStation cztery. Świetna sprawa. Zapewne, żeby korzystać z tej funkcjonalności, no trzeba mieć też P S Plusa aktywowanego, no ale jest, więc spoko.
Twoja sława się wyprzedza, Geralt.
No i daleka droga pewnie jeszcze.
Tutaj wszyscy wino i wino, a ja wolę winiaka.
Jaki, jaki głos w ogóle miał, ale faktycznie zauważyłem to na samym początku.
Pochrapać, cycka podłapać, co nie? Ja to lubię winiaka i cycuszki.
<laughs> Jak to każdy żołdak. <clears throat> Proste myślenie.
Wszystko jest w porządku.
Najpierw wojaczka, a później
Ty mnie raczej zamydlisz, Wiedźminie.
druga wojaczka w łóżku.
Widzę, żeś zabijaka. Kto gwardii fika, ten w lochu szybko znika!
Jejku, mogłem ko- na konia wsiąść, ale już dobiegamy, więc nie ma sensu nawet płotki tutaj przyzywać. No i nie byłem jeszcze w tym zamku, no ale w sumie wydaje mi się, że to właśnie tak zostało zrobione, że raczej wcześniej nie opłacało się iść do zamku. Okay, weźmiemy sobie jeszcze, pomedytujemy. A w sumie do godzin rannych. No i mam też drogowskaz. Świetna sprawa. O, i ktoś coś do mnie napisał. Pozwólcie tylko, że sobie zobaczę.
Słucham.
No i to jest właśnie ten widok. W ogóle popatrzcie na to. Cała kraina Beauclair. Świetnie to wygląda.
Słyszałem o tobie.